Cześć wszystkim, dzisiaj witam Was sprzed najnowszego Nissana Qashqai'a. Nie jest to może gorąca nowość, jednakże na pewno nowością jest jego silnik. Wiemy, od jakiegoś czasu Nissan współpracuje z Renault i tutaj właśnie widzimy te owoce tej współpracy, chociażby jak jednostka napędowa, a jest dokładnie to 1.3, 140 koni. Brzmi może jakoś nieszczególnie zachęcająco, to nie jest jeszcze najmocniejszy silnik, są mocniejsze dostępne. Jednakże silnik w tym samochodzie sprawuje się bardzo przyjemnie, o czym Was przekonam podczas jazdy. Poza tym bardzo nowoczesny samochód, tutaj nie brakuje mu niczego, jeżeli chodzi o konkurencję. W pełni LEDowe przednie światła, LEDowe kierunkowskazy, LEDowe dzienne, LEDowe mijania, mijania również są skrętne, dynamicznie podążają za Waszym torem jazdy. Oprócz tego ostre linie, troszkę chromu, tu pochowane radary, więc tu widzimy, że Nissan pod kątem nowej technologii na pewno nie jest w tyle. Na pewno pamiętacie pierwszego Nissana Qashqai'a. On tak naprawdę uczył nas crossoverów i pokazywał nam, co może przynieść nam nadwozie typu crossover. I było nie było, wyznaczał pewne standardy. Nowy Qashqai to zupełnie inny standard. Czy goni konkurencję? Konkurencja jest bardzo silna, wiemy, w tym segmencie. Ale na pewno on tej konkurencji bardzo mocno depcze po piętach. Jeżeli chodzi o jego linię boczną, opcjonalne felgi, 19, podobnie jak to było w Kadjarze, opony Michelin Pilot Sport 4, bardzo dobra opona w crossoverze, aż nadto, ale wierzcie mi, że jak macie jakieś delikatnie bardziej sportowe aspiracje, tutaj spokojnie możemy sobie pojeździć. Z boku klasyczny crossover, prześwit dokładnie 18 cm i tyle. Ciekawy czerwony lakier, więc auto się na pewno wyróżnia, szczególnie na rotujących dziewiętnastkach. Pupa naszego Qashqai'a to również jest ciekawe, są ostre linie, są lampy LEDowe, kierunkowskazy i wsteczny już nie są w LEDzie. Tutaj już jest zwykła żaróweczka, podobnie jak chociażby jest w rejestracji. Poza tym są ciemne szyby, jest panoramiczny dach, są relingi, jest rekinek, jest podwyższony prześwit i nie ma żadnych końcówek udających wydech. Tu wydech po prostu jest schowany pod samochodem i tyle, tu nikt niczego nie udaje. Ale jest to crossover, więc zapraszam Was szczególnie do wnętrza, bo tam powinno być wygodnie, do bagażnika i jedziemy. Jak jest z tyłu? No z tyłu przede wszystkim fotel ustawiony pode mnie, więc sam za sobą mieszczę się bez problemu. Tutaj kolana mają takie wycięcie w fotelu. Fotel jest obity twardym plastikiem, aby wasze pociechy Wam jakoś mocno tego fotela nie skopały i można było sobie go wytrzeć mokrą szmatką. Jest kieszonka na gazety, bardziej na tabletach chyba. Tutaj jest kieszonka na telefon bądź coś innego. Brakuje mi nawiewów, brakuje mi również gniazdka USB bądź jakiegoś innego, nie wiem, zapalniczki, cokolwiek, aby tu można było z tyłu naładować swoje multimedia. Oprócz tego półskóra, taka ekologiczna oczywiście, półmateriał, więc kanapa faktycznie jest wygodna, tu możemy spokojnie się rozsiąść, nawet tak o. Mamy podłokietnik, mamy dwa cup holdery w tym podłokietniku umiejscowione. Tutaj jest miękko, są oczywiście elektryczne szyby, pod łokciem jest miękko, aczkolwiek tutaj, tutaj, tutaj już miękko nie jest, ale jest bardzo wygodnie. No jeżeli chodzi o bagażnik, w prawdziwym crossoverze bagażnik powinien być spory. W naszym przypadku jest średni. Dokładna pojemność 439. No jest to taki średniak w tej klasie, ale fajna możliwość aranżacji tej przestrzeni bagażowej. Podwójna podłoga, tam są jakieś takie płaskie przedmioty możemy włożyć, aby nam nie jeździły po samochodzie. Tu możemy sobie zrobić taką półkę przedzielającą nam tą przestrzeń bagażową. Oprócz tego w naszym przypadku nie ma koła zapasowego, a zamiast koła zapasowego jest system Bose, a dokładnie subwoofer z tego systemu. Co dalej? Możemy sobie ten bagażnik powiększyć. Maksymalna pojemność ponad 1500 litrów. W tym celu musimy złożyć tylną kanapę, a składamy ją ze środka. Tu takiej możliwości nigdzie nie ma. Są dwa haczyki i jest lampka. I tyle. Jeżeli chodzi o miejsce za kierownicą, co widzimy? Przede wszystkim bardzo przyjemna, taka niemalże sportowa kierownica z centralnym logiem Nissana. Naprawdę jest bardzo ładna, spłaszczona ku dołowi, takie wstawki imitujące aluminium oraz sterowanie z kierownicy wszystkimi wskazaniami komputera pokładowego. Sama deska rozdzielcza, tu miękko, tu miękko, to wszystko jest przyjemne. Wykonana jest naprawdę bardzo, bardzo solidnie i nie, jakoś tam szczególnie się na nierównościach nie odzywa. Aczkolwiek jest tutaj morze plastiku, tylko że to jest Japonia, oni tak robili po prostu zawsze i tak chyba robić już będą. Są multimedia, mamy również fotele. Delikatny kubełek, takie są tutaj wyprofilowane te fotele. Pół skóra, pół alkantara, również skóra ekologiczna, aczkolwiek siedzi mi się w nich dobrze. Fajnie, że nie są całe skórzane, bo byłoby nam za gorąco w lato. Przekładnia manualna, tu takie obitki na kolana są również wykonane z ekoskóry, więc jak opieramy sobie tu kolano o tę konsolę centralną, to jest naprawdę wygodnie, nic Was nie boli. Przejdźmy do multimediów. Sam ekran właśnie tych multimediów. Przede wszystkim wielkie, czytelne ikony, więc dla osób, <laughs> nazwijmy to starszych, będzie bardzo czytelnie, ale też i dla młodszych osób. Jest oczywiście nawigacja, mamy również podgląd na kamery, które są wokół samochodu, a jest tutaj system kamer 360. I tu widzimy dokładnie, gdzie są nasze felgi, gdzie jest wszystko, możemy sobie podejrzeć naszą felunię 19. Jest również system parkowania prostopadłego i równoległego i działa to zupełnie tak, jak działało chociażby w Renault. Wchodząc w główne menu, Widzimy, że ten ekran może już nie jest tak bardzo nowoczesny, jak chociażby, nie wiem, jest w koncernie Vaga czy w BMW. Jednakże no, to jest właśnie Japonia. Oni mają wszystko tak trochę po swojemu, trochę jakoś tak według swojej filozofii. Za to ich szanuję. To nie jest jakaś szczególna wada. Oczywiście te multimedia, one będą odbiegały tym jakością czy tym ekranem wyświetlanym od konkurencji. Niemniej jednak gdzieś tam do całości tego japońskiego takiego stylu we francuskim sosie pasuje to, uważam, dobrze. Brakuje mi CarPlaya, który faktycznie tutaj, no i on tu jest zainstalowany, on czasami mi się połączył, jednakże to łączenie jest jakieś tutaj bardzo kłopotliwe i coś mi to nie wychodzi za bardzo, a próbowałem na różne sposoby, innymi kablami, innymi telefonami i to coś połączyć mi się nie chce. Ustawienia same przejrzyste, ekran działa całkiem, całkiem szybko, jest delikatnie matowy, czujemy, że on nie jest tak może idealnie responsywny, jak chociażby w jakichś tam nowych smartfonach czy w nowych ekranach od innych producentów, jednakże jako sam ekran dotykowy, taka stacja multimedialna prosta, bo mamy proste zegary, prostą stację, to gdzieś wszystko się w całości komponuje całkiem, całkiem nieźle. Jak widzimy, zegary również są bardzo proste. Jest centralny wyświetlacz, a pod nim różne rodzaje wskazania komputera pokładowego, spalanie, niespalanie, wszystko tu widzimy, jak powinniśmy łącznie z ustawieniami. Wskazówki są normalne, nie ma tu wirtualnych wskazówek, więc wszystko jest jak najbardziej czytelne. I tyle o ekranie, a jak mówimy o obrotomierzu, to przenieśmy się na jazdę samochodem Nissan Qashqai. A test zaczynamy może nietypowo, bo przenosimy się na zakręty. Podobnie jak to było w Kadżarze, podobnie jest w Qashqaiu. Qashqai, nie wiem, co jest po japońsku Qashqai. Ewentualnie można sobie to przetłumaczyć jako zakręt, więc Nissan Zakręt. Jest to niby crossover, niby samochód, który ma dać wam maksimum komfortu, maksimum praktyczności, ale ten samochód również świetnie skręca. Oczywiście to są felgi 19, które mocno zabierają nam jakieś elementy komfortowe z tego samochodu, jednakże to, jak on skręca, jak on się prowadzi, jest jego gigantyczną zaletą i to na pewno będzie jego potężną zaletą nad innymi crossoverami, ponieważ różnego rodzaju crossovery prowadzą się bardzo, bardzo tak bezpłciowo, tak jakby bardzo neutralnie, żeby się podobały wszystkim. Qashqai nie, on nie jest jakoś bardzo miękki, bardzo pontonowaty, ale zawieszeniowo bardzo, bardzo fajnie klei się drogi. Zawieszeniowo jest też dosyć, dosyć sportowo, ponieważ z tyłu jest zawieszenie wielowahaczowe, a z przodu już klasyk kolumny MacPhersona, więc tutaj nie ma belki i też na pewno dzięki temu samochód nie jest tak do końca idealnie, może jakiś kanapowaty czy komfortowy. Fajnie sprawdzi się na miejskich drogach, na jakiejś kostce brukowej. Tam też ten komfort, który Wam zapewnia zawieszenie plus felgi, plus to jednak niskoprofilowe opony, będzie w zupełności wystarczający. Także pod kątem zawieszenia Qashqai, podobnie jak Kadjar, moim zdaniem są jednymi z lepszych samochodów typu crossover w swojej klasie. Nie mówimy o klasie premium typu BMW X3 czy Mercedes GLA, GLE, GLC.
Tu mówimy o samochodach, które kosztują normalne pieniądze i są samochodami dostępnymi dla tak zwanego Kowalskiego. Poza tym, jadąc w trasie, szczególnie w nocy, docenimy jego bardzo dobre przednie światła LEDowe. One są dynamiczne, podążają nam za ruchami kierownicy. To mi się w nich bardzo podoba. Poza tym też dobrze wyglądają. W ogóle Qashqai, zobaczcie sami, dobrze wygląda. Z tym kołem, w tym lakierze, naprawdę samochód może się każdemu podobać, nie tylko kobietom. Mężczyźni również poczują się w nim zupełnie normalnie, zupełnie, można powiedzieć śmiało, po japońsko-męsku. Nikt tego nie ukrywa, że w tej chwili już Nissan i Renault bardzo mocno połączyły swoje siły. W ogóle wiele koncernów łączy swoje siły, nawet silniki Renault znajdziemy w Mercedesach. A jeżeli chodzi o Qashqai'a, on tutaj dalej ma ten taki japoński klimat. Tak powiedziałem na początku, te multimedia mogłyby być lepsze. Tu trochę, na przykład plastiki te niektóre mogły być lepsze. Ale jeżeli ktoś z Was kiedyś jeździł samochodem japońskim, na pewno zrozumie, o co chodziło Japończykom, projektując tego typu samochód. Tutaj ma być wszystko proste. Podobnie jak zegary, one mają jakieś tam komputery pokładowe, mają ustawienia, rozpoznają znaki, mamy lane assist, mamy front assist, mamy asystent świateł drogowych. Jednakże tutaj Nissan to, co potrzeba z tych systemów bezpieczeństwa, z tych takich nowych systemów, które wspomagają kierowcę, daje, ale też nie przepycha swoich samochodów, chociażby jak to jest, nie wiem, w rozpieszczającym kierowcę koncernie Volkswagena, nie wiem, Volkswagen, Skoda, Seat, Audi. Tam tych systemów, które zresztą notabene bardzo fajnie działają, jest sporo. Tutaj są tylko te, które powinny być. I jeżeli mówię, ktoś z Was samochody japońskie lubi, bądź kiedyś nimi jeździł, tu się odnajdzie tak samo jak się odnajdzie w nowej Corolli. Te wnętrza, czy te, nie wiem, multimedia, one są takie trochę parę lat do tyłu. Z drugiej jednak strony to ma też swoje zalety. A jeżeli już jedziemy poza miastem, na pewno dla Was będzie bardzo ważne spalanie. I tu właśnie ten silnik będzie kompromisem. W Kadżarze miałem przyjemność jeździć silnikiem również 1.3, ale o mocy 160 koni. W tym przypadku jest to silnik również 1.3, jednakże o mocy 140 koni. I ta moc w zupełności dla Qashqai'a wystarcza. Jest przekładnia manualna, która nie jest może jakoś znowu idealnie precyzyjna, jednakże te biegi wchodzą jak powinny. Skok lewarka załóżmy, że długi, w ogóle lewarek jest dosyć długi, ale tak jak potrzeba wbijać te biegi poszczególne, one wchodzą z takim delikatnym oporem, ale dokładnie wiemy, że wbiliśmy bieg. Tutaj precyzyjność mogła być trochę wyższa, ale nie czepiajmy się, to jest crossover, to nie jest samochód wyścigowy. Jeżeli chodzi o jednostkę napędową i jej konsumpcję na paliwo.
Autostrada A2, dopuszczalne 140, więc też tyle ustawiłem tempomat. 3 osoby na pokładzie i jazda w trasie. Owszem, nie było wiatru, więc to też jest czynnik sprzyjający, ale spalanie wyniosło 6,8, czasami 6,9 litra. Jest to, uważam, wynik bardzo dobry. Jak na było nie było dosyć małą pojemność, ale spore nadwozie. To, co w mieście realnie samochód pali, jest to średnio około 8 litrów na 100 km. Oczywiście możemy spalić i 10, jak będziemy go tam gnietli i edukowali innych uczestników drogi, że 0,50 Qashqai się napędzi przyjemnie. Ale taka jazda zupełnie normalna, zdroworozsądkowa w mieście, 8, no czasem 8,5 litra, jeżeli faktycznie tu mocno używamy klimatyzacji. W tym silniku, dalej jeżeli chodzi o ekologię, w ogóle nie drażni mnie system start-stop. Sami zobaczcie, włączamy sobie klimę, damy sobie tak, żeby było cichutko i teraz on nam sobie zgasł. Ściszymy jeszcze bardziej. Trzask i już chodzi. Jednak 4 cylindry, oczywiście kultura pracy jest wyższa i ten silnik pod tym kątem bardzo fajnie tą kulturą pracy się odwdzięcza. Również start-stop w tym silniku w ogóle nie irytuje. Jest tak, jak powinno być. Jest sroga klima, ona bardzo mocno chłodzi, ale jest bardzo przejrzysta i czytelna. W naszym egzemplarzu jest opcjonalny system Bose. To sprawia, że tam oczywiście jest subwoofer w miejscu koła zapasowego, co Wam pokazywałem, oraz są różne emblematy Bose na drzwiach. Jak gra? Sami zobaczcie, postaram się Wam to pokazać na przykładzie takim. O ile doznań akustycznych z samego silnika nie będzie zbyt dużo, bo jest to zwyczajny silnik czterocylindrowy, uturbiony. O tyle samych głośników, wierzcie mi, że tam jakieś różne takie, nie wiem, kawałki troszkę bardziej basowe, troszkę bardziej jakieś tam, nie wiem, sopranowo-tenorowe, to wszystko temu systemowi audio bardzo dobrze wychodzi. I tutaj ewidentnie system audio na pewno jest też potężnym plusem nowego Qashqai'a. Są tutaj takie lampeczki umiejscowione na słupku i te lampeczki mrugając pokazują nam, że faktycznie ktoś jest w waszym martwym polu. Uważajcie. Jest to bardzo tożsame z tym, co w tej chwili jest w nowych Volkswagenach, czy chociażby w testowanej przeze mnie niedawno Skodzie Scali. Tam również ten blind spot występuje na tym plastiku i Was ostrzega świetlnie, że ktoś jest w waszym martwym polu. Fotele to jest zaraz po Kadjarze drugi fotel, który mi się bardzo, bardzo dobrze siedzi w crossoverze. Kadjar miał bardzo fajne fotele, włącznie z tą regulacją podparcia tutaj tych podudzi. W przypadku Qashqai'a nie ma tych regulacji aż tyle, jednakże jest to pół skóra, pół materiał, są regulacje lędźwiowe. Mój fotel jest regulowany elektrycznie, fotel Yetiego jest regulowany manualnie. Tylna kanapa również pokazywałem Wam, jest wygodnie, więc pod kątem tych foteli nie mogę mieć jakichś szczególnych uwag. Jest tak, jak powinno być.
To, co na postoju chociażby docenimy, to system Auto Hold. I on, to co również mi się podoba, działa zawsze. Auto Hold jak raz włączymy, on zawsze jest aktywny. Pamiętam bodajże Fiat miał chyba tak, któryś koncern, już nie pamiętam, że trzeba było, nie, Kia tak miała. Za każdym razem trzeba było ten Auto Hold włączać, żeby pamiętał samochód, że chcecie go włączyć. Tu go włączyłem raz i bardzo dobrze, ponieważ on jest włączony cały czas. Przy przekładni manualnej on również ma sens i jest również przydatny. Jeżeli chodzi o komfort, tu jest miękko, tu miękko, tu jest podokietnik. Podokietnik jest otwierany w ten sposób, więc otrzymujemy taką naprawdę sporą kieszeń na co najmniej dwulitrową kubeczek z McDonalda. A tutaj taka podręczny schowek na coś innego. Mamy również takie fajne przelotki, które pozwalają Wam wyciągnąć sobie kabelek elegancko ze schowka. Tam jest gniazdko również USB umiejscowione. Nie ma tu USB na konsoli centralnej, również nie ma jakichś ładowarek indukcyjnych czy innych wynalazków, które by Wam pozwoliły ładować Wasze multimedia. Trudno, ale jest właśnie jedno gniazdko jedyne USB tutaj, a tutaj jest gniazdko 12-woltowe. Przydałoby się podsumować Nissana Qashqai'a w wersji Tekna. Nie jest to jeszcze najbogatsza wersja, ale też nie jest najbiedniejsza. To jest praktycznie najbogatsza wersja, pomijając Tekna Plus. Cena również troszkę mnie zdziwiła, tam 120, dokładnie 2000. Co dokładnie z tym egzemplarzem, dokładna cena będzie w opisie pod filmem, tam skonfigurowałem dla Was taki sam egzemplarz, jakim w tej chwili jedziemy. Na pewno Qashqai, jak powiedziałem, to jest samochód, który uczył nas crossoverów i wielu z Was pokocha go, albo już go pokochała jeżdżąc generacjami wcześniejszymi. Z jego zalet przede wszystkim bardzo dobry silnik. Jestem fanem tego silnika, on jest francuski, tutaj nie ma co ukrywać, ale jest to moim zdaniem bardzo jednostka udana. Oprócz tego skrzynia biegu neutralna, ani precyzyjna, ani nieprecyzyjna. Po prostu działa tak jak powinna. Świetne, duże lusterka. To w crossoverze jest na pewno ważne. Sami zobaczcie, lusterka są gigantyczne, widzimy w nich wszystko, co powinniśmy w nich widzieć. Mamy na przykład lane assist, ale on działa, no tak o działa, że po prostu piszczy i no, nie utrzymuje aktywnie pasa, a pewnie by mógł, ponieważ Nissan sam parkuje, a jak sam parkuje, czyli potrafi zaingerować w wasz układ kierowniczy, a on nie ingeruje. Więc ten lane assist jest, akustycznie ostrzega, że zjeżdżamy. Oczywiście to również jest plus, ponieważ dobłodzi Was w sytuacjach niebezpiecznych na autostradzie. Niemniej jednak mógłby działać bardziej aktywnie, a nie tylko pasywnie. Podłokietnik do regulacji nie ma żadnej, po prostu jest tam, gdzie powinien być. Niektóre z plastików mogą być twarde, mogą Was troszeczkę irytować. Poza tym Nissan świetnie wygląda. Z zewnątrz auto jest zaprojektowane, uważam, bardzo dobrze. Tu nie mam szczególnych uwag. Jest zaprojektowany odważnie, jednak dosyć zachowawczo, żeby też tych klientów i miłośników motoryzacji japońskiej do siebie nie zrazić. I zaprojektowali go Japończycy, uważam, naprawdę, mimo takiej delikatnej nutki zachowawczości, naprawdę jest świeżo i jest cały czas bardzo aktualnie.
Także bardzo Wam dziękuję za test dzisiejszy, w tym przypadku Nissan Qashqai. Dzięki Nissan Polska oraz dzięki Wam, że jesteście, że oglądacie i że również razem ze mną poznajecie tą nową motoryzację. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i dzielmy się filmami oraz podzielmy się opinią, co według Was w tej chwili jest takim sztandarowym crossoverem, który dyktuje innym, jak powinny wyglądać crossovery. Dzięki, pozdrawiam Was i do kolejnego filmu. Na razie!